Cześć, witam Was, Mike z tej strony. E, jesteśmy po typach Ligi Mistrzów. Ciężka to była batalia. Mm, trudno było, ale ostatecznie udało się z tej Ligi Mistrzów coś e, ugrać. Mm, za moment to Wam pokażę. Standardowo dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, jeżeli Wam się podoba, chcecie tych typów więcej, żebym nagrywał, bo teraz naprawdę nagrywam na super speedzie, bo za moment, mm, znaczy nie za moment, ale dziś wybieram się też e, na Legię e, z Leicester, więc będzie ciekawie. Więc tylko e, tak pokrótce wbijajcie na serwis podziemny typy kropka com, sprawdźcie się jako typerzy, albo zobaczcie, jak robią to najlepsi na serwisie. Tutaj macie top pięć. No i zachęcam jak najbardziej, żeby się przetestować. Można po-, prowadzić zupełnie za darmo własną historię, mm, typów i gry. E, więc jest to fajna opcja. Dla tych, co chcą czegoś więcej z nami, chcą wie-, typów po prostu cały czas, nie wystarcza Wam YouTube, macie Patronite'a, opcjonalne wsparcie. Dzięki temu wsparciu rozwija się też serwis i nasze, e, inne rzeczy. <clears throat> Szczególnie warto zwrócić uwagę, że od pięćdziesięciu złotych już macie grupę A K O na dziś. Dziś na przykład nie udało wam się, mm, mm, nie udało mi się Wam stworzyć tych A K O na mm, europejskie puchary, po prostu nie zdążyłem i trochę też zapomniałem, ale są one na przykład na, na grupie mm, wspierającej, więc tam jest jak z-, zazwyczaj wiadomo większe przywileje i wszystko szybciej, więc jeżeli chcecie, no to wbijajcie, tutaj macie wszystkie progi, e, opisane. E, I tylko też słowo wspomnienia, drugie szkolenie z nowościami, dwoma następnymi skanerami dla zagranicznych graczy pod Unibeta i Bet trzysta sześćdziesiąt pięć odbędzie się w Warszawie. Tutaj macie pełną agendę spotkania, możecie sobie sprawdzić, jak to wygląda, e, opis, co oferujemy. No i zapraszam serdecznie jeszcze tutaj do tematów szkoleniowych i do testowania pewnych rzeczy. Będziemy wracać w takich grubszych filmach. Tym razem zajmiemy się, e, typami. Konkurs mam też dla Was na szybko. E, od Noblebeta w ostatnim konkursie nikomu nie udało się wytypować prawidłowego wyniku, że Juventus wygra jeden zero. No dziwne, bo dla mnie, e, był to wynik prawdopodobny, bo też, jak wiecie, obstawiałem, e, na Juventus. Więc jeżeli ktoś chce z Was jeszcze na przykład dołączyć do naszych grup zamkniętych, może to zrobić poprzez link partnerski Noblebeta w komentarzach i wystarczy potem do mnie napisać do, i dołączycie na mm, miesiąc do gry. Noblebet ma o tyle to fajne, iż są tutaj handicapy azjatyckie i bet builder do rzutów rożnych, więc jest to jeden z booków na polskim rynku, którego ja wykorzystuję, mm, częściej, więc serdecznie zapraszam. A jeżeli chodzi o konkurs, no to standardowo zasady możecie sobie zatrzyma-, e, e, zatrzymać i przeczytać tutaj. A jeżeli chodzi o typy, no to mam nadzieję, że zdążycie. Ten film, mam nadzieję, że tak około czternastej wleci. Trzy doładowania po dwadzieścia złotych do Noblebet. Wystarczy w komentarzu napisać wynik tego meczu. No i podać strzelca, bo jeżeli będzie z Was za dużo z trafionym wynikiem, no to strzelec będzie mm, powodował to, że drogą dedukcji będzie, będzie wygrany. E, ewentualnie czas w komentarzu, no ale mm, zobaczymy, czy uda Wam się w ogóle aż tyle komentarzy napisać do, e, godziny meczu, bo czasu jest niedużo, więc, e, zapraszam serdecznie na konkurs.
A już w tym momencie lecimy sobie z tym, co się wydarzyło. Liga Mistrzów, wtorek, środa, dawaliśmy typy. No i tak, przyznam się, bez bicia popełniłem tutaj mm, błąd, bo zapomniałem o pewnej rzeczy. Niepotrzebnie dawałem tutaj w ogóle cztery overy i jak się okazało, te cztery overy jeszcze wysokie, bo trzy przecinek pięć nie weszły. Mógłbym tutaj narzekać, że właśnie V A R spowodował, że te overy nie weszły tutaj w meczu Lipska z Brugge i Madryt z Tiraspolem, ale ja takie rzeczy powinienem mieć z tyłu z głowy. Po prostu trochę mi to wypadło, no i jakiś, powiedzmy, może mały błąd, ponieważ mogłem, znaczy mogłem, wiadomo, po fakcie każdy jest mądry, co mógł zrobić, ale właśnie drogą dedukcji tutaj poszedłem w te overy, bo te mecze bardzo mi po prostu do tego pasowały, tak? No i niestety dostaliśmy tutaj wpierdziel, ponieważ te cztery overy, żaden z nich nie wszedł. Oczywiście, jeżeli byście zagrali mniejszy over na dwa przecinek siedemdziesiąt pięć, no to tam dwa na dwa, dwa na cztery by było, więc nie ma tragedii, albo dwa i pół, ale to też wyszłoby summa summarum na minus. Więc no, co się tutaj wydarzyło? Szeryf pisze historię, wygrał z Realem Madryt dwa jeden, oczywiście miał kupę szczęścia przy tym meczu, tam kurs nawet dwadzieścia siedem, nawet i wyższy, dało się znaleźć ze wszedł. No wiem, że sporo osób też pisze do mnie i stawiało tego na szeryfa, mimo że ja dałem tutaj over. E, zdradziłem tego szeryfa drugi raz, powiem wam, <laughs> bo w eliminacjach grałem na niego mocno, tam na nim sporo fajnie wyszliśmy, później w Lidze Mistrzów no stwierdziłem, że będzie im trudno, a jak jednak tutaj się mylę, jeżeli rezerwowy zawodnik byłej Legii potrafi strzelić gola Realowi, no to naprawdę to jest dobry materiał na taką piękną historię o Kopciuszku. Szeryf ma już trzy punkt, sześć punktów, no i może na przykład realnie myśleć o mm, walce, o wyjściu nawet z grupy, ponieważ teraz dwa mecze z Interem, Szeryf nie jest na straconej pozycji, bo gra dobrze w defensywie. No wiadomo, Real miał sporo sytuacji, mega przeważał, dużo marnował, dużo szczęścia. Do takich sytuacji trzeba mieć dużo szczęścia, więc trochę mam taki wewnętrzny żal, że właśnie poszedłem w ten over, bo myślałem, że tu będzie kanonada właśnie, zamiast tego, żeby dać chociaż jakiś bezpieczny handicap na, na szeryfa. Chociaż niektórzy z Was oglądając mnie zagrali na tego szeryfa, bo wysyłali kupony, więc cieszę się, że i tak myślicie samodzielnie, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby summa summarum myśleć samodzielnie. Więc jeżeli chodzi o ten cały wtorek, bez jakiegoś zbędnego tłumaczenia się, jest minus. Weszło nam tylko Paris Saint-Germain, reszta meczy nie weszła. Ewentualnie kto chciał, mógł skeszować A C Milan, bo oni chyba do osiemdziesiątej piątej minuty prowadzili, a potem po głupotach przegrali jeden dwa, więc jeżeli ktoś by jeszcze to skaszował, skeszował, to ten minus wcale nie jest taki, taki duży. Pewnie by się to spotkały te sumy gdzieś w połowie. Ja polecam takie mecze właśnie, gdzie są niepewne, e, próbować właśnie grać kontry czy, czy cash-outy, bo wiadomo, Milan tam miał czerwoną kartkę, to wyglądało nieciekawie, ale oczywiście decyzję pozostawiam Wam. Jeżeli ktoś nic nie cashował, no to w ten sposób, jeżeli ktoś coś cashował, no to w ten sposób, chociaż maksymalnie jakby tylko Milan, bo, a jeżeli wiadomo, to jest tylko poglądowe.
A jeżeli ktoś użył casha gdzieś też indziej, no to powiedzmy ma minus tam w połowie drogi. E, tak co chcę mniej więcej tłumaczyć. Znowuż, jeżeli chodzi o środę, no to już tutaj super wyszło. Pierwsze trzy mecze na mnie nie pykły. Tutaj też ten over niepotrzebny, tak jak mówiłem, dlatego już teraz zrobię trochę inny rozrzut w następnych typach. Zenit Malmo, Malmo nie dało rady, Bayern też sporo wygrał, ale kolejne mecze już zgodnie z planem. Benfica po dużym kursie, Juventus, też nie wierzyliście w ten Juventus, bo praktycznie każdy na Chelsea stawiał, no a przecież Juventus to jest dalej mocna ekipa. I na tym polega ta Liga Mistrzów i magia, że każdy z każdym może wygrać, tak jak pokazał tutaj Szeryf Tyraspol. No to się zdarza bardzo rzadko, ale jednak się zdarza. Villarreal, no tak tutaj naprawdę cash-outy w tej kolejce były kluczowe dla waszego zarobku. Jeżeli trzymaliście do dziewięćdziesiątej chyba szóstej minuty, aż Cristiano strzelił, no to, no to trudno, kurs był duży. Takie rzeczy moim zdaniem trzeba zamykać, to jest naturalne, bo może tam się dziać e, sporo. No najlepiej oglądać mecz, tak, i podejmować decyzje, bo jak się tego nie ogląda, to też ciężko powiedzieć. Ale dlatego właśnie poglądowo o tym wspominam. Salzburg spoko wszedł, Wolfsburg Sevilla, tutaj też chyba do osiemdziesiątej szóstej minuty Wolfsburg prowadził, też miał czerwoną kartkę, podobna sytuacja jak z Milanem, tam rzut karny Sevilla wykorzystała, więc no to na tym Wolfsburgu mogliście zarobić. Gdybyście zrobili powiedzmy te cash-outy, no to tak maksymalnie tyle by się dało wyjąć, ale nawet jeżeli jesteście po środku, no to spoko. Nie robiąc cash-outów wyszliśmy na plus, tak czy siak, nieduży, ale plus. Ale co do tego jeszcze Wam powiem, A K O weszło po pięknym kursie cztery przecinek szesnaście bez podatku, bo to w Totalbecie Wam to A K O przedstawiam, więc naprawdę jest ok, więc jak sobie to wszystko sumujemy, Liga Mistrzów mimo wszystko jest na plusie i, i poszło dobrze. Za moment podam Wam typy Ligi Europy, Ligi Konferencji. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym A K O? Nie wyrobiłem się teraz, jest na grupie A K O na dziś, jeżeli ktoś nas wspiera, no to tam sobie już ma te A K O albo będzie miał, bo jest łatwiej wrzucić coś na Telegram niż nagrać i się jeszcze wyrobić, tym bardziej, że wiecie, śpieszę się na ten mecz, bo jeszcze umówiliśmy się na jakieś wcześniejszą posiedzenie. Więc e, ogólnie A K O, ostatnio co Wam rozliczam, no to mamy chyba trzy z rzędu wygrane, bo tu było wygrane na Holandii, tu też było wygrane na Holandii, no i tu, tu wcześniej nie rozliczałem tych A K O, więc jest seria trzy na trzy, odkąd rozliczam. Zobaczymy dalej, jak to będzie szło, więc mówię, zapraszam, jak ktoś chce A K O na dziś, wie gdzie znaleźć poprzez Patronite, grupa A K O na dziś, więc z tym A K O na Totalbecie naprawdę mógł nam wyjść fajny plus, jeżeli ktoś skaszował, może nie wszystkie mecze, ale te, które miały największy sens, no to, no to raczej nie ma szans, żeby po prostu był stratny. Więc pierwszy wtorek słaby, środa mega, A K O nam wchodzi, znów wychodzimy na swoje. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Dobra.
Przechodzimy do typów na Ligę Europy. Postaram się szybko Wam je e, omówić. Znaczy, jak wiecie, mam też pewien schemat tutaj w głowie, jak grać, ale pewne typy też bazują na tym, że tą Ligę Europy od eliminacji i Ligę Konferencji śledzę i oglądam. Znaczy nie wszystko, bo się nie dałoby, ale sporo meczy, e, tak przynajmniej skróty, żeby mieć jakiś pogląd. Antwerpia i Eintracht, myślę, że tutaj spokojnie może Antwerpia pokusić się niespodziankę. Eintracht ostatnio grał z Fenerbahce. Fenerbahce e, powinno ten mecz wygrać, nie strzeli karnego, później był V A R, e, wszystko po, po dziewięćdziesiątej minucie i Fenerbahce naprawdę było lepsze. Dlatego też w następnym typie stawiam na Fenerbahce. Dla mnie zdecydowanym faworytem, ponieważ Olympiakos miał problemy w kilku meczach tutaj już na płaszczyźnie europejskiej. Jako że idę na Legię i będę wiadomo, że im kibicował, staramy się o niespodziankę, chociaż Legia te mecze na wyjeździe ma lepsze niż u siebie w Lidze Europy i w eliminacjach. Tak jak kiedyś Ajax grał lepiej na wyjeździe niż u siebie, no zobaczymy. Moim zdaniem Legia nie jest bez szans, jeżeli naprawdę się zepnie, oni się spinają na te puchary. Tym bardziej, jak wiecie, Anglicy, Leicester, to nie jest dla nich taki najlepszy po prostu pucharowy, pucharowe miejsce, bo woleliby w Lidze Mistrzów, żeby zrobić więcej, więc nie zawsze oni podchodzą tak poważnie do tych meczy. Zobaczymy po prostu, jak będzie, kurs jest fajny. Oczywiście te kursy później, bo tabelkę przygotowałem sobie wcześniej, tam skoryguję, jeżeli gdzieś naprawdę były jakieś duże e, różnice, tak? Lyon, Brøndby, Brøndby plus jeden, spróbujmy, Brøndby się potrafi bronić, Napoli, Spartak, Spartak plus jeden, no to, to już ja idę właśnie w taką drogą systemowej dedukcji, tutaj liczę też na trochę niespodzianek, że będą. Sociedad Monaco, Monaco myślę, że ma spore szanse, jest no, lepszych zawodników na papierze posiada niż Sociedad, ale wiadomo, mecz trudny, wszystko się może zdarzyć. Sparta Rangers, dla mnie Sparta murowanym faworytem, Rangersi niejednokrotnie już pokazali, yy, głównie w pojedynku za ormiańską drużyną Alkashet chyba, jakie mają problemy wewnętrzne, więc myślę, że Sparta u siebie to, to weźmie, tak? Przynajmniej tak mi się wydaje, to są tylko spekulacje typy. dwa przecinek osiemdziesiąt cztery, myślę, że warto. Szturm P S V. P S V, jak wiecie, w słabszej dyspozycji, mm, straciło swój, mm, jakby tą magię, ten Madueke już nie robi takich pięknych rzeczy, jak robił. Jest jakaś pewna, mm, pewien spadek formy. Remis Sociedad, porażka w lidze z Willem. To wszystko wskazuje na to, że P S V może mieć dziś problemy. Dlatego idąc tą stroną dedukcji spróbujemy na Szturm, ale nie zdziwi mnie się, jak tutaj P S V wygra zero trzy, bo naprawdę ten potencjał w ataku mają. Götze miał ten jeszcze Mario Götze uraz. Zobaczymy, czy będzie teraz grał w pełni sił i, i no i spróbujemy. Braga Midtjylland, dla mnie Braga zdecydowanie, portugalskie drużyny podchodzą poważnie do pucharów. Midtjylland, jak sobie przypomnę, jak P S V ich zlało, no to nie jest to najmocniejsza ekipa. Celtic, Bayer Leverkusen, wiecie, tak niezbyt też szkockie drużyny cenię, ale no, spróbujemy tutaj niespodziankę, że Celtic u siebie mm, da radę. Ferencvaros Betis, no tutaj spory kurs na Ferencvaros, idę odważnie, ponieważ ta drużyna też potrafi zaskoczyć, pokazywała to w eliminacjach.
E, nie stawiałbym jej na straconej pozycji. Genk, Dinamo Zagrzeb, spróbujmy na Zagrzeb. Być może ten Zagrzeb się obudzi, bo piłkarzy ma, ma dobrych. E, rywalem Genk, czyli to też nie jest jakiś hegemon, a być może to ten Szeryf Tiraspol był taki mocny, co pokazuje wygrywając z Realem, więc Zagrzeb nie ma tak naprawdę czego się wstydzić na etapie tych rozgrywki, rozgrywek Ligi Europy. Lazio Lokomotiv, Lokomotiv plus zero i pół. Myślę, że Rosjanie mogą tutaj nie przegrać. Po prostu Ludogorec, Crvena Zvezda, Ludogorec u siebie mocny kurs jest naprawdę zadowalający. Crvena nic ciekawego w eliminacjach takiego nie grała. Marsylia Galatasaray, no tutaj liczymy na taką mega niespodziankę, że Galatasaray wygra. Galatasaray trochę ustabilizował grę, tak jak na początku po tych batach od P S V i kilku kompromitacjach już jest trochę lepiej. Spróbujemy, że, że wygra z Marsylią. West Ham Rapid, Rapid, że nie przegra. Bardzo fajny kurs, wiadomo jak z tymi angielskimi drużynami jest. Czasem mi się chce, czasem mi się nie chce w takich pucharach, więc w ten sposób bym to widział. Liga e, Konferencji. Mm, tutaj Alkreshet, H J K Helsinki, czyli to jest ta drużyna, o której wspominałem wcześniej. No pójdziemy po niespodziankę, że po kursie cztery pokonają e, fińską drużynę Alkmaar Jabłonec, Jabłonec plus jeden. Tak jak mówiłem, P S V, że ma jakieś problemy, ale Alkmaar to już ma naprawdę mega problemy. Bardzo nisko w tabeli lidze holenderskiej, tak jak mówię sto razy, pozbyli się wielu zawodników. E, Jabłonec no, nie powinien być jakimś mega wymagającym rywalem, ale kto wie, czy tam jakiś remis tutaj znowu nie wpadnie, bo Alkmaar nie da rady. Wolę zagrać plus jeden w ten sposób, niż na przykład grać minus jeden na Alkmaar lub minus jeden i pół, bo wiem, w jakiej oni są po prostu dyspozycji nieciekawej na ten moment. Cluj, Randers. E, poszedłbym na Randers, myślę, że spore szanse, że oni mm, tutaj wygrają. C S K Sofia Bodo. C S K w eliminacjach pokonywała od siebie mocniejsze drużyny. Bodo, pamiętamy, Legia wyeliminowała dość mocno. Później mieli też duże problemy z drużyną z Litwy, żeby w ogóle awansować. C S K, mocny typ, uważam. Gent, Anorthosis. Anorthosis plus jeden, Gent z Rakowem. Dość mocna batalia. Myślę, że Cypryjczycy są tam w stanie zagrać defensywnie i, i nawet zremisować Lask, Maccabi. W Lask bym tutaj poszedł, bo jest to dość mocna drużyna u siebie szczególnie. Partizan Flora, o Florze wam już też mówiłem sporo czasu. Legia miała naprawdę farta, że ich przeszła. Później Flora naprawdę fajne mecze wyeliminowały mocniejsze od siebie drużyny, więc plus jeden. Spróbujemy, kurs naprawdę duży. Oczywiście możecie sobie grać bezpieczniej. Ja gram niebezpiecznie, bo e, taką przyjmuję strategię, ale wiem, że niektórzy z Was sobie grają na przykład jeszcze bezpieczniej, podwyższają te handicapy. Zoria, A S Roma. Na Zorię, dlaczego by nie? Włosi też tak nie traktują jak Anglicy poważnie europejskich pucharów, szczególnie nie Ligi Mistrzów, tak? Bo Ligę Mistrzów każdy traktuje poważnie, więc liczę na jakąś małą sensację. Almaty, Basel, tutaj podobnie.
E, Bazyl, mocna drużyna, ale nie zawsze po prostu odpala. Kopenhaga, Lincoln. <laughs> Na tego Lincolna też konsekwentnie stawiam. Szkoda, że z Szeryfem tak nie było, więc zobaczymy, chociaż Kopenhaga uważam bardzo mocna drużyna, chociaż odszedł od nich Daremi, trafił do Ajaxu i naprawdę kilka fajnych meczy. Feyenoord Slavia, trzy przecinek sześćdziesiąt na Slawię. Wszystko tu się może zdarzyć, jak, jak wiecie, jak ja oceniam Feyenoord, Omonia, Karabach. Karabach moim zdaniem spore szanse ma, żeby wygrać z drużyną cypryjską, jest po prostu mocny. Może ta nazwa kiedyś śmieszyła, ale teraz już naprawdę nie na tym etapie rozgrywek. Myślę, że taki Karabach jest w stanie spokojnie wyjść z grupy. PAOK, Slovan, Slovan plus jeden, PAOK też ma swoje problemy, Tottenham, Mura, Mura plus dwa. No to po prostu już daję wam, tutaj idę w te underdogi, zobaczymy jak to wyjdzie. Union Maccabi, Maccabi plus zero i pół, Vitesse Rennes na Vitesse, chociaż Vitesse ma też problemów sporo w lidze, nie zachwyca, remis, ostatnio porażka z Twente, ale udało mi się na przykład ograć Anderlecht, więc kto wie, a jak wie, może być tu po prostu różnie. E, tak jak widzicie, nie wrzucałem tam rzutów, yy, znaczy nie rzutów rożnych, przepraszam, overów, więc daję wam taką oddzielne, oddzielną tabelkę na overy. W tych meczach ja bym po prostu widział potencjał na overy. Niektórzy dają dwa przecinek siedemdziesiąt pięć, w niektórych przypadkach trzy przecinek pięćdziesiąt, na przykład Kopenhaga Lincoln. Kopenhaga potrafi sporo strzelać, więc zobaczymy sobie, jak to wyjdzie. Tabelki są dla Was. E, skorzystajcie oczywiście, czy ktoś zagra wszystko, czy ktoś sobie wybierze. To, co mówię, no to jest pełna dowolność, po to je robię. E, w następnym filmie, gdzie pojawi się Liga Holenderska, być może zrobimy sobie jeszcze typowania z Fejmu. Tak po prostu for fun, bo no nie jestem tutaj specem tak od celebrytów. E, postaram się Wam powrzucać jakieś A K O, więc teraz sorry, że się nie udało, ale jeżeli ktoś chce, no to naprawdę wbijajcie na grupę A K O. Na dziś macie od Patronite, na Patronite od pięćdziesięciu złotych i tam praktycznie codziennie jakieś A K O wrzucam, ale nie tylko ja. I też mam tam pomoc. Dobra, dzięki. Z tej strony Mike. Do usłyszenia i oby było zielono.